Poszukiwanie duszy to jest zjawisko, którym zajmujemy się tak naprawdę w każdym projekcie, w każdej skali, bo to pytanie przede wszystkim o sens, o potrzeby i to jest bardzo istotna kwestia. Jeden z moich profesorów na Politechnice Gliwickiej na trzecim roku pytał nas, gdzie jest dusza w projekcie i myśmy wtedy tego dosyć dobrze nie rozumieli. Wydawało nam się to nazbyt filozoficzne, a tak naprawdę jest to prozą każdego naszego projektu i myślę, że nie tylko naszej pracowni. Pracujemy zawsze dla pewnych okoliczności w różnym czasie, w różnych okolicznościach, w różnym kontekście. Natomiast coś, z czego nie możemy tracić z oczu, to przede wszystkim tej duszy, tego serca, które potem musi w tym projekcie zabić. Ja przede wszystkim jestem zwolennikiem tezy, która mówi, że nie zawsze architektura jest sztuką. Udaje się to niewielu z nas i udaje się to nawet nie za każdym razem tym, którym już ta sytuacja się udała. To znaczy jestem zwolennikiem myślenia takiego bauhausowskiego o architekturze, o formie, która ma służyć, ma być rzemiosłem, czasem dobrym rzemiosłem. Zdarzają się okoliczności, i w tym również może być to związane z talentem samego projektanta czy grupy projektowej, ale zdarzają się również okoliczności, które są wywołane lokalizacją albo potrzebami klienta, kiedy rzeczywiście to dobre rzemiosło, bardzo dobre rzemiosło, ta dobra sztuka użytkowa wspina się na poziom sztuki, czegoś, co jest wybitne, ale nie sądzę, żeby to się udawało za każdym razem. Jest oczywiście związek architektury ze sztuką poprzez użycie sztuki albo poprzez współpracę z artystą, którą często wielu architektów, w tym również my, takiej sztuki i takiej współpracy poszukujemy. Chcemy tego, ale muszę przyznać, że często nasi inwestorzy się tego trochę obawiają. Tak jak łatwo jest zrozumieć, ujarzmić architekta, myślę poprzez pryzmat harmonogramów, budżetów, terminów, warunków, które są wpisane w nasz zawód, tak często wydaje się inwestorowi, że trudniej będzie ujarzmić artystę, który jest takim Kolorowym ptakiem, który nie zna pojęcia termin, nie zna pojęcia budżet, którego pracę trudno wycenić. Natomiast my o taką współpracę w kilku naszych projektach zabiegaliśmy, zabiegamy, nie zawsze się ona udaje. Próbowaliśmy pracy i współpracy z artystą albo w tym przypadku dosyć ciekawym, przewrotnym artystą, na przykład z Oskarem Ziętą, przy projekcie Hali Koszyki, gdzie wydawało nam się, że pewne okoliczności przestrzenne sprzyjają pracy z pojęciem takim, którym Oskar i jego pracownia się zajmuje, czyli rozprężeniem, pewną energią, która wywoływana jest przez jego przedmioty albo tak naprawdę wykorzystaniem pewnego zjawiska. Nie doszło chyba do tej współpracy, to znaczy nie udało się namówić ostatecznie do tej współpracy naszego klienta, bo to czasami są okoliczności niezgrywających się z sobą kalendarzy inwestora i artysty, ale to był taki moment, w którym wydawało nam się, że może z tego coś wyjść ciekawego. Dobrym zwyczajem chyba jeszcze kultury zachodniej jest to, że duże budżety dużych budynków, na przykład usługowych, biurowych, rezerwują przysłowiowy procent tego budżetu na współpracę z lokalnym artystą, po to, żeby troszeczkę oddać, a jednocześnie aktywizować ten przemysł kreatywny lokalny i te firmy, których rodowód jest właśnie albo skandynawski, albo zachodni, rzeczywiście próbują to realizować. Architektury tak naprawdę uczę się cały czas, od czasu studiów, ale również podczas praktyki zawodowej, którą miałem okazję rozwijać w Polsce, ale i za granicą. Uczy się również poprzez obserwację ludzi, których szanujemy za ich twórczość, za ich osobowość. Miałem przyjemność pracy w pracowni Jeana Nouvela w Paryżu i to była praca, w której widziałem, jak francuski architekt pracuje z francuskim chociażby artystą związanym właśnie ze światłem, z panem Kersalé i jak tworzą de facto przestrzeń, której komponentem jest i architektura, krajobraz, ale i światło. Pracowałem również z pracownią Odile Decq Bernard Cornet, która również w wielu swoich projektach powołuje się na artystów albo czuje wyraźnie, że praca artystów ich mobilizuje czy inspiruje i która ma bezpośredni wpływ na dzieła, które tworzą. Miałem Niesamowitą przyjemność razem z moim wspólnikiem pracować z artystami również tutaj na Śląsku, z Jean-Paul Gaudin, który jest francuskim artystą, a który przyjechał do Bytomia i mieliśmy wspólnie przekształcać tereny poprzemysłowe wokół kopalni Rozbark. W tej współpracy z francuskim artystą Jean-Paul Gaudinem udało nam się również spotkać i naszkicować kilka rozwiązań z artystami, a tak naprawdę architektami amerykańskimi, Diller Scofidio, którzy absolutnie działają w zakresie i skali architektury i urbanistyki, ale często sięgają w swojej twórczości po współpracę z artystami, albo czasami ewidentnie sami są autorami prac związanych z instalacją, sztuką. To niesamowite doświadczenie, to niesamowita przyjemność obserwować ich, jak myślą o przestrzeni, jak tą przestrzeń komponują nie tylko ze środków wyrazu architektonicznych, ale jak w tym wszystkim próbują dostrzegać człowieka, duszę, sztukę, jak tą sztukę wplatają i to często w sposób taki, powiedziałbym, przewrotny, będący rzeczywiście taką już gigantyczną instalacją krajobrazowo-pejzażowo-artystyczną, puszczanie mgły, zacieranie śladów między architekturą. To są te zagadnienia, które również nas architektów interesują, a które często występują w twórczościach artystów. Sztukę również można, wręcz należy często interpretować na nowo. W przypadku chociażby pracy nad hotelem Nobu w Warszawie, to coś, co było podstawą tych działań w zakresie wnętrz, my staraliśmy się sczytać najpierw z tego, co kojarzy nam się z kulturą Japonii, i ona jest no przecież tak bogata w różne jej odłamy, przecież sama kuchnia japońska, sztuka kulinarna jest ewidentną sztuką, również sztuką prawie graficzną. Mamy sztukę zaklętą w ich wspaniałym rzemiośle i staraliśmy się to uczynić, zestawiając już współcześnie, ale interpretując to na swój polski, lokalny sposób, używając drewna, betonu, łącząc różnego rodzaju faktury, płaszczyzny ciepłe z zimnymi, granie kontrastem, ale też ta interpretacja koncentrowała się na takiej wnikliwej analizie pewnego minimalizmu, spokoju, umiaru, który też jest charakterystyczny dla kultury tego kraju. Ta sztuka w architekturze może mieć różne twarze. Czasami jest to działanie światłem. Wiemy bardzo dobrze, że światło potrafi również uzupełniać architekturę i może być nie tylko działaniem stricte utylitarnym, ale tworzyć różnego rodzaju instalacje świetlne. W hotelu Nobu ta prowadzona po witrynie parteru restauracji kreska jest jakimś prostym ornamentem, który gdzieś jest jednym z takich interwencji, która tworzy taką wielopłaszczyznowość tej elewacji, dlatego że mamy szkło, które jest przeźroczyste, chcemy pokazać, że jest to bariera, może nie wizualna, ale fizyczna. Chcemy również jakieś okoliczności, które sprzyjają ludziom siedzącym i konsumującym kolację, szukanie jakiejś jednak formy intymności, ale całkowitego niezamykania się na otoczenie. Mamy do tego wszystkiego jeszcze półprzeźroczyste ekrany, które rolujemy lub spuszczamy w dół i dla których to tło współgra z tą grafiką, z tą linią. Także to jest, myślę, że takie działanie na pograniczu, powiedziałbym, sztuki, czy wręcz takiego oznaczania bariery, która no, potrafi czasami rozbić nie jeden nos. Chyba różnica, o której zawsze trochę prześmiewczo mówimy, która dzieli architekta od artysty, to chyba to, co przynajmniej w moim odczuciu najlepiej definiuje te dwa podmioty. Artysta, architekt nie może powiedzieć tak, bo tak mi się podoba. Co w przypadku artysty jest często ewidentnie jego indywidualnością i potrzebą. Architekt musi dostarczyć argumentów. Architekt musi być odpowiedzialny w tych swoich działaniach. Artysta nie tyle nie jest odpowiedzialny, co wyraża bardzo mocno samego siebie. A wydaje mi się, że w architekturze trzeba z tym uważać. My nie stawiamy sobie pomników, pomimo tego, że często słyszymy to od naszych inwestorów, że stawiamy pomniki za ich pieniądze. To nie jest, myślę, sensem naszej pracy i to nie jest taka prawda, z którą mógłbym się zgodzić. Natomiast artysta ma tą Absolutną swobodę wypowiedzi, tak? I ona często jest dla niego barierą, przeszkodą, ale często rzeczywiście jest ewidentnym no, potencjałem, który później dostrzegają ludzie na zewnątrz. Architekt musi gromadzić argumenty, musi być racjonalny, musi działać z szacunkiem i w odpowiedzialności za to, co tworzy, nie tylko dla klienta, ale co pozostawia również w przestrzeni publicznej. Tutaj tą różnicę ja przynajmniej w ten sposób identyfikuję.